I jeszcze raz na dworze, tam jest Malinka MKD. Co cholera?
To my będziemy pod górką.
No, pod górką.
Chodzi o to, że oni będą mieć kogoś z pewnego kraju, ale mówiącego serio tylko po ukraińsku.
Ukrainy.
Cholera, mi serce bije.
A ja słyszę dokładnie, co Adrian mówi.
Ja też słyszę.
Oni tylko po ukraińsku w 100% będą mieć osobę.
A ile osób? A jedna osoba.
Rodzinka ponoć.
U, rodzinka.pl.
<laughs> Rodzinka będą przyjechać, ale to ja mówię, ale jedno nie wiemy.
Ale ile osobowa? Czteroosobowa? Trzyosobowa?
Nic nie chcą mówić za bardzo.
O, to, z ojcem chyba nie, nie?
Nie wiem.
Ojciec teraz nie został.
Nie wiemy nic.
No kurde, leć herbatą.
Ale nie mają wchodzić na górę nikt.
Aha. To nie wejdziemy.
Herbatki?
Nie. Nie chcę herbatki <laughs> ziołowej.
Nie ma. Chodźmy tu.
Nie chcę ziołowek. Tego twojego zwanego bibra przez jednego kolegę.
Ale to
He. He.
jeszcze herbata nie lubię. <laughs>
Malinowa. <laughs>
Która na mnie działa uspokajająco.
Serio?
A tylko jak jest gorąco. Jak jest mega ciepło, to wtedy tylko. Na mnie działa.
Aha.
Idzie
Jeszcze raz na dworze. No chyba idzie.
Chodźmy. Amen.
Ameno, dorime.
Amen.
A ty co?
No nie chciałam się sturlać z górki, ale mi kurwa nie pozwalają.
Czemu chciałaś sturlać z górki?
Znaczy na dupie chciałam dokładnie zejść, bo się bałam się sturlać.
Czemu nie poszłyście na górkę?
No bo oni mają sprawy prywatne, chciałam nas Marcin zatrzymał.
Nie można!
Że mają sprawy prywatne na górze i żeby tylko on mieszkam, to jest A światło.
Takie coś tam jest.
Adrenalin! Adrenalin!
A łesa ten.
Serio, teraz
Co?
że lecę do internatu.
Czemu od razu do internatu?
Stawisz, nie? Kurwa, do kibla muszę. Teraz już się srać zachciało.
Wytrzymasz.
Ale może chwilę wytrzymam, ale później pójdę.
No. Kręcę się, kręcę się, kręcę się. Wow.
Helikopter. Nie powinno się tak zrobiony.
Helikopter,
<laughs>
Mnie nikt nie uniesie.
Helikopter to można zrobić inaczej. To ja zrobić helikopter.
Neumann!
O nie, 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 nie!
Tak.
Nie
<laughs>
O ja
Jak pijana!
Ja zapomniałem, że ja za długo siedziałem na słońcu.
No i wyłączyłam, kurde. Ja to zbieram.
Ja pijana już jestem.
Nie, ale jak za długo siedzisz na słońcu, to kurwa zemdlejesz. Nie mam czapki.
Głośnik.
A specjalnie kurwa kupiłem sobie.
Dole.
<laughs>
Ja będę pierwsza, ja będę pierwsza!
Na górkę? Cholera. Marzena, biedna Marzena.
To jej siostra stoi.
A, jej siostra.
Wyjebana.
O nie.
No,
Marzena, nie.
Co?
To ma wejść, nie.
ale
Patrzcie, taki jest widok. <laughs>
Ja pitole.
patrz tutaj jest.
Piła.
Patrz na jej łeb.
Na walentynki dostałam od babci.
Patrz jej łeb.
Walentynki.
Jej ręce już zostały.
On ma mnie kurwa w piździe.
Macie długopis?
Ja mam.
Tutaj.
Nie, Paweł.
Weź ja się poprawię.
Bo napisałam do niego, że jeszcze, że może z nim porozmawiać. Porozmawiać? To ma to w dupie.
Cholera, gdzie ten długopis jego mamy.
Właśnie mam zapalniczkę, żeby dostać całą podpowiedź.
Eee!
Jeszcze tam kawałek bibuły leży jak coś.
Masz.
Ja pobierać piosenkę.
Uwaga! Co napisać? Chwilę. Wczoraj, w poniedziałek, który był? 21?
Tak. Pompon ma za nos. Cholera, nie.
Męczyć znów, szkoda słów, olej znów, nie ma innej, będzie mnie tu. Oddaliłam się od ciebie,
Kurde, raz napisałam.
O tam, o tam, o tam jest basen, tam jest basen. <laughs>
Kurwa.
Kurwa, ona spada. Jeszcze jej nosem możemy
A
Włączę będę na...
wyrwać.
tam internat nasz kochany, hehe.
Patrz, patrz.
Rekombinuję.
I było.
Co ty jej zrobiłaś?
<laughs>
Napisałam jej. I krzyżyk na drogę postawiłam.
Dawaj ten długopis.
Ja pierdolę.
Plus długopis plus bibuła mają kolor zielony.
Idziesz ze mną na chwilę do internatu?
Musisz...
Zanim sobie kurtkę przy okazji. Idziesz ze mną? Tą herbatę w sumie też odniosę, bo po co mi na dworze herbata?
Czekaj.
Uwaga!
Co ty robisz?
Jezu! Dobra, kto ze mną?
Typowa malinka. KD.
Odejdź, zjeżdża!
Nie! Nie zjeżdżam. Ja se powoli schodzę.
Ja potem znowu zjadę, jak wrócę.
Cholera, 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 cholera!
Chyba zaraz mi wypadnie. No serio taką bluzę wysadzić. To sobie myślę, że cały tydzień ma być, żeby ona nie.
Co?
No to się nie wiem, co zrobić.
Mhm. Torebkę se muszę zapiąć. Run! Run, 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 run! <laughs> Pieprzony gnój. Przepraszam, jak się to są jakieś małe dzieci. No, cholera! Dzban. Nachodzimy się.
No dobra.
Ja to poprzestawiałam tylko wiesz na początku.
Mhm. Tam nasze wejście, a tam wejście do drugiego. Zadyszka.
Chcesz?
<laughs> Fajny ręcznik. A stąd młodszy internet. Znowu mi.
Będziemy chodziły też górą, ale tyłem? Czy idziemy bardziej na dół i dołem wychodzimy?
Możemy tym górnym. Pryszcza to jest. Gdzieś tu. Jeszcze gdzieś. Tak wygląda duża kabina. Duża kabina. Jest to, to i to. A ręczniki są naszej koleżanki. Pa, pa, kochani. Pa.